Cześć, witajcie, ja jestem Oliwier L L, a w dzisiejszym odcinku chciałem wam coś powiedzieć o animacjach z klockami Lego. A więc wjeżdżają nasze informacje. Te wszystkie animacje działy się w jednym mieście i tych superbohaterów jest tam tak, tam tak dużo, że po prostu muszą ich wybierać co miesiąc, bo każdy jest chętny, żeby obronić miasto. Nawet ta animacja z prezydentem miasta. Oprócz jednej animacji. To się wszystko tam działo. Tej animacji z nudną babą. A, bym zapomniał, nie powiedziałem jeszcze nazwy miasta, gdzie to się odbywa, te wszystkie animacje. Nazwa miasta to jest Kloc. No i ci superbohaterowie muszą zarabiać jakoś na życie raz w miesiącu. To myślicie, że dużo dostają, na przykład takie coś. Nie, nie, nie. Dostają coś zupełnie innego. Już wam pokazuję. Zwykłą stówkę. I dostaną wtedy, kiedy zostaną superbohaterami miesiąca. Czyli jak widać, na życie im wystarczy, na opłacanie rachunków za prąd, e, gazociągów i takich tam innych. Mam nadzieję, że dzięki temu filmowi już się nie będziecie gubić w animacjach, co gdzie się dzieje i kiedy. A mi tam pięknie za oknem zachodzi słoneczko, już wam pokazuję. O, za górką zachodzi. No, jestem chory. Nakłada w tym tygodniu raczej was nie zabiorę, ale wyszedłem się przewietrzyć, żebym szybciej wyzdrowiał.
Mam nadzieję, że ten film wam się spodobał, że dowiedzieliście się czegoś nowego o animacjach. No nie uwierzycie, co tam zauważyłem. Ryba wyskoczyła ponad taflę wody w oczku wodnym. Szkoda, że tego nie nagrałem. Mam nadzieję, że ten film wam się spodobał. Na razie, cześć!